Bo ja cię mobbingowałem 2 lata temu, że wcześnie wyszłaś za mąż. Dla mnie rzeczywiście wychodzenie za mąż przed 22 rokiem życia to jest jak wychodzenie z imprezy przed 19. Nie wiadomo, po co się to robi. Czego się dowiedziałaś o małżeństwie? Tylko jedno pytanie. Czego się dowiedziałaś o małżeństwie od tych 2 lat? Kiedy się hajtnęłaś, byłaś idealistką, fajnie, fajnie, fajnie i...
No i jest zajebiście w ogóle.
Ale pytam się, czego nowego się dowiedziałaś?
Czego nowego się dowiedziałam? Wiesz co, my z Tomkiem się tak bardzo kumplujemy i cały czas...
Czy już nie ma miłości, już jest przyjaźń po prostu.
Tak, tak.
Tak to bywa.
Nie, wiesz co, gramy razem w zespole, więc...
Jezus Maria, na co dzień te same gęby.
No właśnie, no właśnie.
Jaka nuda.
Nie, jest super.
Jest super? Ale nie miałeś takiego momentu, tak on śpi, wiesz, chrapie trochę, wiesz, ma starą piżamę, tu mówisz, ale się
Jest naprawdę ekstra. Nie. Nie, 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 nie. No Kuba, właśnie sztuką jest kochać za wady, a lubić za zalety.
Nie? Czekaj, kochać za zaletnie?
Zapisz sobie, zapisz sobie sobie.
Kochać za zady, powiedziałaś?
Kochać za zady i za wady, a lubić za zalety i bzdety.
Dobrze, ale wiesz, dlaczego wszystkie Czytała ci mama bajki, jak byłaś mała?
Tak.
Księżniczka, nie, Kopciuszek, księżniczka.
Dzieci z Bullerbyn.
Zobacz, dlaczego wszystkie bajki kończą się na ślubie?
A to takich nie lubiłam, ja byłam bardziej taka, wiesz.
Bo jak jest ślub, to kończy się bajka. To niestety jest prawda. Jest regułą. Czy u ciebie jest inaczej?
A pamiętasz, co ci powiedziałam tutaj przed chwilą na telebimie było?
Nie pamiętam. Mam już tak zbutwiałą pamięć, że nie pamiętam.
Musisz sobie odświeżyć właśnie.
Poza tym ty już nie wiesz, co to znaczy być singlem.
No nie.
A my z Joasią jesteśmy w natarciu.
No jeszcze tak.